Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji Kiano SlimNote 14.1. To jest Twój pierwszy laptop, tak to określa producent, czy tak rzeczywiście jest, dowiecie się na samym końcu, natomiast jeszcze później możecie wygrać dzięki uprzejmości Kiano właśnie ten sprzęt, więc zapraszam bardzo serdecznie do pozostania do końca odcinka. Zaczynamy od wyglądu i specyfikacji. Ekran 14,1 cala, 1366 na 768 pikseli, jest to matryca TN. Warto tutaj wspomnieć o cenie samego urządzenia, jest ona niezwykle niska, oczywiście macie ją w opisie. No i wydaje mi się, że ta jakość HD jest tutaj wystarczająca, to znaczy no widać poszczególne piksele w momencie, kiedy spojrzymy troszkę bliżej na sam ekran. Większe zastrzeżenia mam co do kątu widzenia tych od góry i od dołu. Niestety bardzo szybko wpada tutaj ekran w negatyw, kolory się zmieniają, mocno się przyciemnia. Dużo lepiej jest, jeżeli patrzymy od lewej czy prawej strony. Tutaj matryca tylko się przyciemnia. Sercem urządzenia jest Intel Atom Z3735F, to jest czterodzeniowa jednostka o taktowaniu od 1,3 do 1,8 GHz, 2 GB pamięci RAM, Intel Graphics HD, 32 GB wbudowane i tutaj warto wspomnieć o tym, że no gdzieś około 15 GB nam zostaje, zainstalujemy troszkę i musimy ratować się już tutaj kartą micro SD. Do wydajności zaraz sobie przejdziemy, natomiast z przodu możemy zauważyć oczko aparatu 0,3 megapiksela. No to taki aparat teoretyczny bym powiedział właściwie do jakiejś wideokonferencji, gdzie nie potrzebujemy dużej szczegółowości. Rzeczywiście ten aparat nie jest najlepszej jakości. Jeżeli chodzi natomiast o złącza, tutaj jest dużo lepiej, mamy dwa pełne porty USB, więc jak najbardziej w porządku, czytnik kart microSD i tutaj do 32 GB, więc sumarycznie możemy mieć około 64 GB, odjąć oczywiście system, który jest zainstalowany na tej głównej partycji oraz wejście mini HDMI. Mamy również wejście tutaj na ładowanie oraz wejście na słuchawki. Bateria 10 000 mAh i tutaj to jest duży, duży plus, jeżeli chodzi o to urządzenie, bo tak no, od 5 do 7 godzin, do 8 nawet spokojnie jesteśmy w stanie wykorzystać tą baterię. Niestety bardzo, ale to bardzo długo się ładuje, właściwie w nieskończoność, 5 godzin to jest taki minimum, jeżeli chodzi o czas od naładowania od 5% do 100%, więc miejcie również tego uwagę. Fajnie, że mamy Windows 10 Home, więc w tej cenie już nie musimy się martwić tutaj o żaden system. Jest również łączność Wi-Fi, BGN, jeżeli chodzi o standardy, oraz Bluetooth 4.0. Te dwie opcje, jeżeli chodzi o użytkowanie, czyli podłączenie na przykład myszki, czy też połączenie z siecią Wi-Fi, bo nie mamy złącza Ethernet, działa jak najbardziej ok. Tutaj jeżeli chodzi o właśnie Wi-Fi, to na pewno duży, duży plus, bo ona lepiej trzyma niż na niektórych laptopach, które wcześniej testowałem. Przechodzimy sobie do wyglądu samego urządzenia i tutaj, no, gdyby nie to, że mamy z tyłu napis Kiano i że sama obudowa jest wykonana w plastiku, można by powiedzieć, że mamy MacBooka, więc jeżeli ktoś na siłę chce sobie zakleić Kiano, dorysować jabłuszko, no to z daleka będzie to wyglądało faktycznie jak MacBook i rzeczywiście do stylistyki ciężko się przyczepić. Oczywiście różnica jest również taka, że Sama klawiatura nie jest podświetlana, jej skok jest bardzo niski, natomiast trzeba ją mocniej nacisnąć. Zdarzało mi się na początku, że niektóre klawisze nie do końca chciały działać. Musiałem kilka razy w nie tak dość bardziej energicznie uderzyć, żeby zaskoczyły i teraz już jest rzeczywiście ok. Urządzenie jest naprawdę bardzo lekkie, można spokojnie jedną ręką je tutaj operować. Jeżeli chodzi o przenoszenie, czy nawet trzymanie z otwartą pokrywą. Samo urządzenie no, wygląda bardzo w porządku, bym powiedział. Natomiast dziwne, że ta stylistyka jest aż tak bardzo podobna. Na dole mamy głośniki i te głośniki, przyznam szczerze, że no one grają bardzo, bardzo słabo i naprawdę bym tutaj bardziej poszedł w podłączenie jakiegoś głośnika bluetoothowego, czy też po wejściu, jeżeli chodzi o słuchawki, czy same słuchawki. Do oglądania filmów, czy słuchania muzyki na pewno będzie dużo, dużo lepiej. Oczywiście mamy klawisze funkcyjne za pomocą przycisku FN, jest tutaj kilka kombinacji. Warto również wspomnieć o tym, że nie mamy tutaj przycisku do regulacji jasności właśnie w tej konfiguracji. Sam touchpad jest wystarczająco duży, oczywiście obsługuje gesty, jak przewijanie na przykład. Mamy dwa ukryte przyciski po lewej i po prawej stronie, one nie są jakoś specjalnie oznaczone. Sam touchpad nie jest idealnie spasowany, to znaczy z jednej strony troszkę mocniej wystaje, nie jest super śliski, przynajmniej w tej wersji srebrnej. Czuć taką delikatną powierzchnię chropowatą pod spodem, natomiast z jego korzystania nie miałem jakiegoś większego problemu. Tekstu troszkę na klawiaturze też napisałem, więc tutaj wydaje mi się, że jest również bardzo w porządku. Kończąc informację o stylistyce, jeżeli chodzi o moje odczucia, mam tylko jedno zastrzeżenie właściwie. Sam przód urządzenia, gdzie mamy kamerę, która jest czarna, rozumiem, ona powinna być chyba bardziej w kolorze szarym, żeby to się mniej odznaczało. Natomiast mamy też te gumki takie na matrycy, które po prostu opierają się na klawiaturze, one są również czarne, to nie wygląda zbyt fajnie. Wolałbym, żeby to było w kolorze po prostu samej matrycy, żeby po prostu było to szare. Natomiast na dole mamy specjalne gumki, również tutaj nie będzie nam się specjalnie urządzenie przesuwało. Warto wspomnieć tylko o braku jednej gumki, która powinna być, wydaje mi się, gdzieś tam na środku urządzenia, żeby się tak nie uginało. Zdarzało mi się, że czasami gdzieś tam się troszkę ten plastik ugnie, natomiast nie wydaje on tutaj żadnych dźwięków, więc wydaje mi się, że spasowanie jest jak najbardziej ok. Co do samej matrycy, można ją otworzyć jedną ręką, natomiast no, wydaje mi się, że zawias musi się troszkę bardziej wyrobić, bo ekran niestety podnosi naszą klawiaturę, tak samo przy zamykaniu na samym początku no ciężko to zrobić. Warto również wspomnieć o tym, że samą klawiaturę oraz ekran możemy otworzyć prawie na 180 stopni, więc jak najbardziej w porządku, ale przypominam, że te kąty widzenia wtedy są dramatyczne, więc to wtedy, kiedy trzymamy sobie urządzenie chociażby na kolanach, a nie ma tutaj problemu, jeżeli chodzi o trzymanie na kolanach. Oczywiście ten procesor jest pasywny, nie mamy tutaj żadnego chłodzenia, więc jakby korzystanie z tego urządzenia jest naprawdę mega komfortowe, bo nie słyszymy żadnych dźwięków, a urządzenie specjalnie się nie grzeje. Przechodzimy do tego, jak mi się korzystało z tego urządzenia i do kogo ono jest skierowane. I tutaj muszę przyznać, że producent jest dość uczciwy, mówiąc, że to jest twój pierwszy komputer i rzeczywiście on jest przeznaczony albo do Office'a Worda, chociaż poszedłbym bardziej tutaj w Open Office'a, bo jest dużo lżejszy.
Druga sprawa, strony internetowej, tutaj 4, no 5 zakładek maksymalnie. No i jeżeli chodzi o oglądanie filmów, również da radę oglądać Full HD. Oczywiście jest to skalowane, jeżeli chodzi o sam ekran, bo nie mamy takiej rozdzielczości w tej matrycy. Natomiast włączenie jakichkolwiek filmów 2K powoduje duże lagi i miejcie tego świadomość. Warto wspomnieć o tym, że no nie jesteśmy w stanie tutaj uruchomić żadnej gry. Niestety nawet Asphalt 8, który odpalał się na dużo mniejszych i wydaje mi się również niezbyt mocnych sprzętach, tam działał i działał w miarę płynnie. Tutaj niestety mamy po prostu pokaz slajdów, więc no pamiętajcie, że nie jest to kompletnie sprzęt do gier. Do zastosowań biurowych jak najbardziej, do przeglądania strony również, ale też w ograniczonej ilości 4-5 zakładek to jest maks. Dziwnym spostrzeżeniem jest również to, że niestety sama pamięć wewnętrzna no nie da się do końca przetestować. Tutaj za pomocą HD Tune wyskakuje jakiś błąd zapisu czy odczytu. W każdym razie no od tam powiedzmy 11 do 70 MB na sekundę, no to nie są jakieś rewelacyjne wyniki, natomiast przy kopiowaniu plików wydaje mi się, że to będzie wystarczało. Dziwnym spostrzeżeniem jest również to, że czasami jeżeli sprzęt po prostu działa, nic się tam powiedzmy nie dzieje, nic nie mamy odpalone, zdarza się tak, że zużycie procesora, no jakieś procesy po prostu wywołują do 100% i wtedy otwieranie nawet niektórych zakładek, czy też przewijanie, jeżeli chodzi o strony, powoduje delikatne opóźnienia. Dużym problemem wydaje mi się to, że mamy tutaj 2 GB pamięci RAM, sam system zabiera gigabajt, zostaje nam gigabajt gdzieś tam na strony internetowe, ewentualnie aplikacje, które mamy gdzieś odpalone, więc pamiętajcie, że jeżeli korzystacie z tego sprzętu, no to musicie ograniczyć te aplikacje do minimum. Podsumowując, czy ten sprzęt jest wart swojej ceny? Poniżej 800 ciężko czasami dostać jakiś sensowny telefon, nie mówiąc o tablecie albo innym sprzęcie. Tutaj dostajemy komputer i to z Windowsem już na pokładzie, więc to jak najbardziej ok. I w tej cenie rzeczywiście urządzenie mogę polecić. Oczywiście nie jest bez wad, głośniki są powiedzmy bardzo, bardzo słabe. Matryca jest taka dość przeciętna, musimy pamiętać o tym, żeby patrzeć na nią centralnie, nie pod żadnym kątem, bo niestety no, będziemy mieli dużo odchyłki, jeżeli chodzi o kolorystykę. Warto wspomnieć, że bateria bardzo mocno na plus, bo to rzeczywiście urządzenie jest stworzone do tego, żeby korzystać gdzieś tam przenośnie, jeżeli chodzi o gdzieś o wyjazdy, te 4, 5 do 8 godzin jesteśmy w stanie tutaj wykorzystać, w zależności od tego, co robimy oczywiście. Natomiast pamiętajcie również o to, żeby zabezpieczyć się w czas te 5 godzin minimum, żeby naładować sobie ten sprzęt, bo rzeczywiście trwa to jakoś dość długo. Dużym plusem oczywiście jest klawiatura, ona jest dość wygodna, fajnie można tutaj popisać. Do touchpada również nie mam jakichś zastrzeżeń, design jak najbardziej na plus. W tej cenie no to jest naprawdę coś bardzo, bardzo ciekawego i podoba mi się, że producent podchodzi uczciwie do sprawy, mówiąc, że to jest twój pierwszy laptop czy twój pierwszy komputer, chociaż określenie na stronie moc laptopa zamknięta w smukłej i lekkiej obudowie.
No tutaj z tą mocą bym nie przesadzał, bo rzeczywiście urządzenie jest bardzo, ale to bardzo podstawowe. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do polajkowania, jeżeli nie, to oczywiście dajcie łapkę w górę i napiszcie dlaczego. Zapraszam Was również do subskrypcji, jeżeli tutaj jesteście pierwszy raz. Jeżeli wykonacie dwie z tych operacji, czyli zasubskrybujecie i zalajkujecie film, to już macie połowę drogi albo 2/3 właściwie, jeżeli chodzi o konkurs. Wystarczy jeszcze napisać w opisie, dlaczego byście chcieli wygrać właśnie to urządzenie. Zapraszam Was również do polajkowania mojego fanpage'a na Facebooku czy na Twitterze, jeżeli jesteście aktywni. Tam również odpowiadam na wszystkie pytania. Jeżeli chcecie więcej testów i konkursów z produktami od marki Kiano, dajcie koniecznie znać im na Facebooku, żeby wysłali do mnie jakiś kolejny sprzęt. Dzięki bardzo, wszystkie informacje i terminy oraz regulamin konkursu macie w opisie. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!